Generalnie.
Za czynsz.
Jeśli jesteś zwinny.
Jest Ukraińcem. Nastolatek.
Porozmawiamy sobie później.
Każda para ma kryzys.
Lubię je.
Właściwie stosowany zagraża twojej.
A termin po.
Więcej zdrowia ją kosztuje, że ona się tutaj bardziej.
Rządzie pani premier May, człowiek, który
Lub farmaceutą, gdyż każdy lek.
Może jutro będzie trzeci. A potem działam przez zaskoczenie.
Na tygodniu otwiera grupa Akcent. 5 tygodni w zestawie.
To uzna wtedy, że jestem zdrowa. A jeśli
Jak to wygląda. Widzicie?
Wykorzystaj.